Kamera śmieszna jest przy windzie, nie? Ej, halo, postać mi się kopie! Halo! Tylko mi... Co jest? Jestem po pas pod ziemią! <laughs> Nice. Zrobiły trzy osoby. No to mimo wszystko jest jakiś tam poziom respektu. E, fajnie by było, żebym mógł to... E, chyba zepsułem grę. Tu trzeba zrobić skok wiary. Albo skok bubola. No na razie to zaraz zrobię sobie skok przepaść. Znowu to jest ten Andrzej, który wybucha. Ej! Synu!
Hello there.
Poszedł mi. <laughs> On się patrzy na mnie, ja się go boję. No jakiś przedmiot jeszcze. No to idziemy prosto tym razem.
Kołysanka? Coś tu nie gra. Charles, co jest za tymi drzwiami?
To głos Nory. To bardzo groźna przeciwniczka.
Jaki Nory? Nora to była w Falloutie czwórce.
Ja p***ole!
A, ale ogier! Z takim jak ty bym nie złaziła. Chodź, przywiążę cię do łóżka.
Nie daj jej się związać!
<laughs>
No przecież próbuję!
What the fuck?
Jakieś sugestie?
Halo, napalona maszyna!
Bliżej od laboratorium! Szybko!
Ekscytujące! Uwielbiam buntowniczych, gwałtownych mężczyzn.
Już ja cię wyobracam, tylko, tylko się podłóż!
O, misiu! O, kocham przemoc! Cała płonę!
Bliżej! Nie sięgam!
Przełącz na wytwarzanie.
Jakżebym mogła odmówić? To teraz daj się obsłużyć.
O.
Profesjonalnie, rzecz jasna.
Jest.
Ja to widziałem!
Pomogę ci ulepszyć twój imponujący sprzęt. Nawet nie wiesz, jak pewnie się poczujesz, mając o kilka procent więcej. Masz jakiś miecz? Duży, twardy miecz? Daj mi się nim zaopiekować, a wypoleruję go na wysoki połysk.
O Jezus Maria.
Nora może ulepszać.
O, napełnij mnie po brzegi, misiu. Włóż mi swój topór.
Ja.
Zobaczysz, co z nim zrobię.
Co to kurwa być?
Nawet nie wiesz, co potrafię. Figielki z toporkiem to dopiero przedsmak. Mój przystojniaczku. Podobało ci się, misiu?
Może być.
Weź tego potwora i rozłup czaszkę paru wrogom, a potem przynieś mi łupy. Zrobię na nich z tobą wszystko. Pokażę ci coś, czego nie da ci nikt inny.
Heh, mam ci jeszcze przynosić prezenty?
Dziewczyny trzeba rozpieszczać.
W zakładzie powinno być mnóstwo materiałów. Będę ich wypatrywać.
O, wypieściłbyś już mój interfejs z tymi spragnionymi dłońmi.
Dobra, to mnie przerasta.
Dobra, czy wiemy, że możemy przyjść do niej wypolerować topora? A do tego kibla mogę wejść? W ogóle... Powiedzcie mi, kto jest na tyle inteligentny, żeby zrobić kibel i zaraz nad kiblem prysznic? Czy ty robisz kupę i jednocześnie się myjesz? <laughs> No nie, chyba co to ma być? Co to za scam?
Pomożesz mi, jak przestaniesz przeszkadzać.
Okej, czyli możemy robić dasha w powietrzu. Tego akurat nie wiedziałem wcześniej. <laughs> Tylko ten dash taki trochę chyba na metr do przodu, alo.
Ile czasu i wysiłku?
Nie, może faktycznie muszę tam wejść i zrobić to szybciej. Sprawdzimy jeszcze raz. Spadłem pod mapę ogólnie. Dotarłem już? A mogę teraz jakoś zejść? Czekaj, mogę tu zapisać może jakoś? Albo do akwarium wejść? Czy człowiek mi gra w portala? No fuck. Ale piękna mapa. On no... <laughs> Myślałem, że przeskoczę, to jaki déjà vu napierdzi. Jak on leci, ty chłopie, uspokój ty się. What the f... No, nawet nie stałem w nim!
Wow, to jest naprawdę spory obiekt. I pełno tu małych gówien.
<laughs>
Masz nasrane we łbie?
Co to ma za tekst jest, kurwa? A teraz muzyka ośmiobitowa się jakoś odpaliła jak z Mario, ej. Jak ja szanuję tą grę za ten soundtrack. Boom! Jeszcze któryś? Patrzcie, jak ręka leci.
Scooby-Doo.
Elementy takie w grach są dziesięć na dziesięć. Czy to jakieś ragdole ładne, czy to właśnie fizyka niektórych elementów. Piękna. Mirek się zblokował. Czemu ja muszę gry psuć wszystkie, w które gram? No zblokował się, widzę, że mu tekstura wychodzi przez ścianę. O, teraz się nagle... What? O kurwa, idzie. Idziemy do konfesjonału chyba. <clears throat> Czy nie? O kurwa, jednak przyszli. <laughs> Tak się zastanawiałem. Czekajcie, oni idą czy nie idą w końcu? <laughs> E... Czy ja go wymazałem z tego, z tego, z tego, z tej, z tego timeline'u, czy ja? Był chłop? Nie ma chłopa.
Chciałbym zostać najemnikiem. Co ty na to? Eee, rób sobie co chcesz.
Jak? Przecież nie mogę zostać najemnikiem. Przestań, nie rób tak, nie mów tak.
Mm. Jump! Chami prostak. Gościu, ty, się, ty bokiem po ziemi chodzisz! Co ty kminisz? Gro komputerowa! Proszę się ogarnąć. Sasko. Tutaj mamy skrzynunię. <laughs> Jak ja mogłem to tak zepsuć, kurwa? No nie no, przecież to jest żart. A tak chcesz się bawić? To chodź. <laughs> Ja pytam. Soundtraczek dziesięć na dziesięć. Tam sobie bossy jest dziesięć na dziesięć. I tyle. I teraz możemy się wrócić. Tę część kanałów mamy. Widzieliście to? No już, starczy! Ile możesz spamować jednym kurwa klawiszem? Co to, Tekken jest? O! W końcu R N G pobłogosławiło, kurwa, panie, dwa H P! dwa H P! A może by na tego skoczyć na nią? Na przysiada? <laughs> Jak ją przejechało! <laughs> Teraz się zaczyna walka z pieprzonym zapaśnikiem. Na tego gościa nie umiem walczyć, nigdy nie potrafiłem, nawet grając normalnie. Głupie. A, czy do eksplozji mogę chyba go tylko na chwilę wyłączyć. Jak dup nie wchodzimy. Teraz szybko. O kurwa, jeszcze jeden pies? Haha!